Witam serdecznie wszystkich zapalonych graczy. Już skończyłem grę Wolfenstein The New Order. Całą w całości pokazałem na YouTubie, na moim kanale Faja GRA. No i przyszedł czas, aby zagrać w jakieś inne gierki single player i pokazać Wam przechodzenie moje tych gier od początku do końca. Wszystko po prostu, cała moja gra będzie zarejestrowana na YouTubie. Myślę, że to jest ciekawy sposób. No i zaproponowaliście mi wiele gier do zagrania. Ghost Recon Phantom, to muszę się zastanowić. G T A pięć, no to już za niedługo będzie. Far Cry trzy, ale oczywiście Far Cry trzy już przechodziłem. Świetna gierka. Czekam na Far Cry cztery, premiera dwudziestego listopada tego roku, więc na pewno w nią zagram. Fear, no Fear przechodziłem, ale do pewnego momentu, no niestety, mimo to, że jestem kawał chopa, to trochę się boję takich gier z małymi dziewczynkami. Arma trzy raczej nie. Grid, Grid jeden oczywiście był świetny, Grid dwa miałem, ale nie grałem, ale zagram sobie w Grid Autosport, najnowsza wersja. Tylko oczywiście to nie jest, to mogę pokazać, jak ta gra wygląda, nic więcej. Battlefield właśnie i tutaj chciałbym zagrać w single playera Battlefield cztery. Zaraz Wam pokażę urywek tej gry i chciałbym ją przejść po prostu. To nie jest za długi single player, więc myślę, że dużo odcinków nie będzie. Call of Duty Black Ops dwa też właśnie, Call of Duty Black Ops dwa też pokażę za chwileczkę i też chciałbym właśnie przejść tą grę od początku do końca, bo grałem w nią tylko godzinkę, a naprawdę ciekawy single player. Oczywiście czekam na Call of Duty Advanced Warfare, który czwartego listopada premiera będzie, to na pewno zagram w tą gierkę. Sniper Elite, no to wiadomo, Sniper Elite już za kilka dni mamy V trzy premierę, no to na pewno w nią zagram. Jeżeli chodzi o Wiedźmin jeden dwa, wiadomo, wszyscy czekamy na trójkę. Nie grałem ani w jedynkę, ani w dwójkę. No to też y, prawdopodobnie y, fajnie by było zagrać w jakąś część y, tego Wiedźmina. Men of War, y, szczerze mówiąc, nie patrzyłem się, co to za gra. Y, Drakensang The River of Time też nie zerkałem. Y, Saints Row cztery. Grałem w tą grę, ale to już jest trochę, to już Premiera była dawno. Payday dwa, no to, to nie jest single player. Watch Dogs, właśnie. W Watch Dogs mam i nie grałem i bardzo chętnie bym przeszedł od początku do końca grę Watch Dogs. Assassin's Creed Black Flag, no też właśnie nie grałem. Wyinstalowałem już z pulpitu, ale oczywiście za niedługo będzie najnowsza część i w najnowszą część na pewno zagram, chociaż w tą Black Flag też przydałoby mi się zagrać. Hitman. W Hitmana grałem troszeczkę, ale jakoś mi nie przypadł do gustu. Ghost Recon Future Soldier, o, w to bym zagrał. Call of Duty Ghost, aha, to już mówiłem. Aha, ja mówiłem Black Ops dwa. Ghost, właśnie w Ghosta bym chciał zagrać. Serious Sam trzy. Hmm? Team Fortress dwa to jest multiplayer. Call of Duty, Call of Juarez Guns. Też nie przeszedłem tą grę, a mam ją. Sniper Elite, a to już mówiłem, Rage. No i właśnie tutaj proponowaliście Outlast. To jest survival horror. Z tego, co zerkałem na jakieś tam filmiki na YouTubie, to może być bardzo ciekawie. Teraz właśnie jest najnowsza część Outlast Whistleblower, czyli chyba gwizdek taki dmuchany, czy jakoś tak. <clears throat> A więc pokażę Wam teraz, w jakie gry, w jakie gry chciałbym zagrać od początku do końca na kanale Faja Gra. A więc pierwsza gierka, którą chcesz, chcę przejść od początku do końca, to właśnie jest Watch Dogs. Jest to gra akcji z otwartym, nafaszerowanym technologicznymi nowinkami Chicago, w której najpotężniejszą bronią bohatera staje się umiejętności hakerskie. Wcielamy się w postać byłego przestępcy imieniem Aiden Pearce, czyli antybohatera, który jest ekspertem we włamywaniu się do systemów elektronicznych. No i oczywiście wiadomo, popełniam wiele błędów, na przykład w Wolfensteinie wiele, wiele błędów popełniałem, ale to oczywiście gra for fun.
Lies floating in a cloud of data. Reach out from the sky. It's ours. Stay focused.
Myślę, że w trakcie grania w tą grę podpowiecie mi, na co mam zwracać uwagę, żeby dobrze przejść tą grę.
They got a nasty security system. How much we got?
A więc to jest pierwsza gra, w którą będę chciał zagrać na moim kanale YouTube.
Hundred grand, thirty seconds. Less than
Następną gierką, którą właśnie chciałbym przejść od początku do końca, która już ma prawie rok, czyli Call of Duty Ghost,
Tremor there.
Those things used to got proud of your mother.
ponieważ i tak wiecie, w tym roku następna część, znowu w listopadzie, tak co roku następne części Call of Duty, a kiedyś,
Another one? Yeah, we'll get a couple more of them before everything settles down.
kiedyś wiele, wiele lat grałem w Call of Duty dwa i w Call of Duty cztery, więc dobrze by było sobie przypomnieć, dobrego F P S-a i przejść ten single player.
Wind's starting to pick up, too.
A więc Call of Duty Ghost też zagości na moim kanale. No i, i też chciałbym przejść Battlefield cztery single player, ponieważ do tej pory jeszcze nie znalazłem czas, aby przejść tą gierkę, a naprawdę, naprawdę warto chyba zobaczyć, co oferuje ten single player.
Drzwi się zaczęły. Nie tak to miało wyglądać, Alex. Recker, weź moją broń. Co ty kombinujesz? Co ty kurwa odpierdalasz? Żeby przeżyć, wilk musi odgryźć sobie łapę. O, strzelaj! Nie zgadzam się, nie rób tego! No dalej, Recker, wal w szybę!
A więc na razie te trzy gierki zaistnieją na kanale Faja GRA
To jest rozkaz! Daj mi się waż, Recker! Ratujcie się! Musicie się stąd wydostać! Nie słuchaj go, chłopie, nie...
i przejdę oczywiście od początku do końca, yy, oczywiście z waszą pomocą. Yy, no a w przyszłości mam nadzieję, że właśnie yy, też Outlast, yy, również yy, za niedługo Sniper Elite yy, trójeczka. Yy, no i, i oczywiście co tam będziecie proponować. A więc yy, już niedługo odcinki właśnie z tych trzech gier Watch Dogs, Call of Duty Ghosts oraz Battlefield cztery. A więc y, do zobaczenia w następnych filmikach. Na razie trzymajcie się. Słuchajcie, jeszcze tak na sam koniec. Nie wiem, czy namówicie mnie na to, żebym jeszcze zagrał w tą grę, czyli Outlast. Nie wiem.